Kończymy oktawę Bożego Narodzenia tą uroczystością Świętej Bożej Rodzicielki Maryi, jednocześnie rozpoczynając nowy kalendarzowy rok. Ta tajemnica Maryi jako Boga Rodzicy dobrze się wpisuje właśnie w Boże Narodzenie, bo Bóg się rodzi. My się pochylimy nad drugim czytaniem z listu do Galatów, który mówi o tym, jakie jest miejsce Maryi w zbawianiu świata, można powiedzieć, czyli zbawieniu każdego z nas. Bracia i siostry, gdy nadeszła pełnia czasu, ona nadeszła wtedy, kiedy Jezus się urodził. Zesłał Bóg swojego Syna. No i Bóg posyła swojego Syna na świat, Syna Bożego. Ale zaraz potem jest napisane, zrodzonego z niewiasty, czyli też Syna Człowieczego. Słowo stało się ciałem, Bóg stał się człowiekiem. Można to w skrócie powiedzieć. I potem jest takie już bardzo biblijne, takie fachowe stwierdzenie, że zrodzonego pod prawem. To ma takie znaczenie, że Jezus Chrystus, Syn Boży, przyszedł do ludzi, można powiedzieć, którzy noszą jakieś brzemię pod pręgierzem, czyli ludzi przez coś zniewolonych. Dlatego jest dalej, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, czyli była jakaś niewola. To jest niewola grzechu. Prawo w ogóle było po to, żeby nie dopuszczać do grzechu, symbolem walki z grzechem. Oczywiście my wszyscy każdego dnia będziemy do końca życia z tym grzechem walczyć. Ale dzięki Jezusowi Chrystusowi zobaczymy, jak jest droga dzięki Jezusowi, żeby zwyciężyć. Natomiast dokonało się to z tej niewiasty. Nie? Gdyby nie było Maryi, to by się to nie stało. Zaraz do tego wrócimy. Na dowód tego, że jesteście synami, bo dorzucamy córkami, czyimi? Boga. Dziećmi Boga, po prostu w skrócie. Bóg zesłał do serc naszych Ducha Syna swego. Ducha Świętego oczywiście. Zobaczcie, a jak Jezus się stał człowiekiem? W zwiastowaniu Duch Święty stąpi na ciebie, poczniesz Syna. Tak mówi Jezus, anioł Gabriel do Maryi. I podobnie, tak samo jest z nami. Przychodzi, znaczy Bóg przez anioła i mówi, że w tobie jest Bóg. W każdym z nas się rodzi Bóg duchowo przez łaskę na podobieństwo Maryi. My wszyscy jesteśmy jak Maryja. Podobnie jak Maryja.
Że Bóg zsyła nam swego ducha, aby to nasze grzeszne ciało, nasza grzeszna natura została przez to bóstwo zamieszkana. Bóg i ten duch woła w nas właśnie to Abba, Ojcze. Do tego doprowadza wcielenie Chrystusa, że my możemy Boga nazywać Ojcem. Mamy Ojca. Jeszcze wrócimy do tego zdania świętego Jana, którzy się narodzili nie z żądzy, nie z woli męża, żony, tylko z Boga się narodzili. Właśnie przez Maryję Jezus Chrystus zwycięża w nas to, co złe. A zatem to ostatnie zdanie, zrozumiałe. Zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem, córką. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Zaczęliśmy od tego prawa. Nie? Prawo to tak człowiek może tak trochę żyć, jakby coś z jakimś wielkim trudem ciągnął albo pchał. Prawdziwa właśnie, jak człowiek naprawdę czuje tą duchową łaskę chrześcijaństwa, to przestaje się tak czuć. Przestaje się czuć zniewolony. Czuje wolność wewnętrzną, która oczywiście jest najważniejsza, bo jeżeli każdy człowiek nosi jakieś ciężary, to jest niemożliwe, żeby człowiek żył bez jakichś obciążeń, cierpień, trudów. Jeżeli wewnętrznie czujemy się wolni, czujemy się dziećmi Bożymi, to wtedy jest to o wiele lżejsze, jest o wiele łatwiej żyć, nieść te ciężary. A jeżeli człowiek ma w środku wielki głaz, który przygniata jego duszę, to wtedy ma dwa ciężary do niesienia. Ten w swojej duszy i ten całe swoje życie jeszcze na zewnątrz. I się dwukrotnie bardziej męczy. My naprawdę dzięki, o właśnie, teraz jeszcze zakończę. Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Ona przez to, że stała się matką Syna Bożego, stała się także naszą matką. Ona nas rodzi dla Boga. My się rodzimy przez Maryję, przez tajemnicę Maryi. I nie tylko mamy już niebieskiego Ojca w niebie, ale mamy tam matkę. Czyli nie jesteśmy sierotami. Pełną, można powiedzieć, Bożą protekcję i opiekę.
Tuque genuisti natura errante, tuum sanctum genitorem.